Cześć, witam Was cieplutko i dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać w domowym zaciszu pyszną dyniową kawę latte, niczym ze Starbucksa. I na początek musimy upiec dynię. Ja wykorzystałam tą po Halloween i zrobiłam to w piekarniku. Dynię wyjęłam z piekarnika, zdjęłam skórkę i teraz muszę ją zblendować. Pokażę Wam, jak przygotować um, taki syrop, który możemy też przechowywać w lodówce i będziecie mogli go używać, kiedy tylko chcecie. No i do przygotowania tego syropu będziemy potrzebować łyżeczkę cynamonu, troszeczkę goździków, pół łyżeczki gałki muszkatołowej, pół łyżeczki mielonego imbiru. I niektórzy używają kardamon, ja go nie mam. Będziemy potrzebować też mm, trochę wody, szklankę, która już właśnie się w tym momencie gotuje, łyżkę mm, syropu, pasty takiej waniliowej i szklankę cukru. Niektórzy też używają syropu klonowego, wtedy to będzie zdrowsza wersja. Ja akurat nie mam syropu, dlatego posiłkuję się cukrem brązowym. Na małym ogniu dodajemy cukier, wszystkie przyprawy i dynię. Mieszamy. Po około piętnastu do dwudziestu minutach otrzymujemy taką konsystencję i teraz musimy przecedzić to, co nam wyszło, ten syrop, żeby był bardziej klarowny. Przelewam do słoika, czekam aż ostygnie i włożę do lodówki. Tam będziemy go przechowywać.
No i w końcu zabieramy się za przygotowanie kawy. Zaczynamy od zaparzenia tej czarnej. Będziemy potrzebować mniej więcej jedną trzecią szklanki. W międzyczasie podgrzewam też mleko, nie gotuję, tylko podgrzewam i dodaję do niego około dwie łyżki syropu. Mieszam, zdejmuję z ognia i zaczynam ubijać mleko, a do uzyskania piany. Zajmie mi to minutkę. Można też robić ręcznie, będzie dłużej. Wtedy powolutku przelewam wszystko do e, wysokiej szklanki, mniej więcej do trzy czwartej wysokości i powolutku po ściance wlewam czarną kawę. E, tutaj widzicie, tworzy mi się piękny, piękne warstwy, bardzo smakowite. I na sam koniec wisienką na torcie, w tym przypadku pianką na kawie, jest bita śmietana i odrobina, odrobina cynamonu. Możecie dodać też inne przyprawy, jeżeli je lubicie. I mogę Wam zagwarantować, że kawa jest pyszna, e, o idealnej e, słodkości. Dajcie mi znać, czy spróbujecie. Trzymajcie się, pa pa!